Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. W cieniu bomb spadających na Ukrainę, na piękne miasta Kijów, Charków i wielu, wiele innych, w kontekście zbrodni wojennych popełnianych przez Putina i posłuszną mu armię, która zabija Ukraińców i Ukrainki, i bardzo często jest to ludność cywilna. W cieniu milionów uchodźców uciekających przed śmiercią i przed torturami, z których już ponad pół miliona znajduje się w Polsce, nasze problemy na chwilę zbladły, ale one nie zniknęły i one nie mogą pozostać nierozwiązane. One również wymagają rozwiązywania, oczywiście biorąc pod uwagę, co jest w tej chwili najważniejszym dla nas priorytetem. Ale mimo wszystko chciałabym wspomnieć o tych problemach, które są nierozwiązane. Jest to niewątpliwie, dotyczy to grupy najbardziej chyba w Polsce dyskryminowanej, jaką są kobiety. Przemoc wobec kobiet cały czas istnieje, znęcanie się nad kobietami jest ogromnym problemem. Ciągle nie została przyjęta ustawa o zmianie definicji gwałtu w taki sposób, żeby tylko tak oznaczało zgodę na zachowanie, które jest dopuszczalne przez kobiety. Samodzielni rodzice, w szczególności kobiety, zostały w tej chwili fatalnie potraktowane przez Polski Ład, straciły możliwość rozliczania się wraz z dziećmi podatkowo, przez co finansowo na tym bardzo, bardzo tracą, nie tylko one, ale przede wszystkim ich dzieci. Kobiety, ciężarne kobiety, które stoją przed problemem ciąży problematycznej, nierzadko tracą zdrowie, a zdarzało się, że tracą życie i na to nie ma zgody. Te problemy czekają na rozwiązanie i prawa kobiet muszą być w Polsce w pełni realizowane. Ale jednocześnie chciałam podkreślić, że właśnie te grupy dyskryminowane, właśnie kobiety i wszyscy, ale kobiety również, bardzo zaangażowały się w pomoc dla Ukrainy, dla Ukraińców, Ukrainek, angażują się w zbiórki, zarówno rzeczowe, jak i finansowe, jak również w przewóz tychże darów tam, gdzie jest potrzeba. Kobiety walczą nie tylko o swoje prawa, ale również o prawa Ukrainek. Co więcej, posłowie i posłanki Lewicy w swoich biurach również prowadzą taką działalność. W moich biurach w Gliwicach i w Zabrzu drzwi się właściwie nie zamykają, ludzie przynoszą te dary. A zatem mimo tych trudnych sytuacji w Polsce, z którymi mamy do czynienia i nierozwiązanych problemów, wciąż jeszcze zachowaliśmy ten humanitaryzm i jesteśmy w stanie się dzielić. I tak być powinno. Dziękuję bardzo.